Animacja. Przed budynkiem urzędu kobieta i mężczyzna, elegancko ubrani. Na schodach przed urzędem kobieta i mężczyzna. Nad głową kobiety chmurka z napisem Razem sprawdźmy, co można poprawić. Przed nimi grupa osób. Wśród nich kobieta na wózku, mężczyzna z laską i mężczyzna w okularach. Miasto widoczne z lotu ptaka. Ze stacji kolejowej odjeżdża pociąg. Po ulicy jadą samochody. Po prawej stronie smutna kobieta, obok niej rower. Nad jej głową pojawia się chmurka z pytaniem, gdzie można zostawić rower. Po lewej stronie grupa ludzi. Kobieta i mężczyzna notują na kartkach. Nad głową mężczyzny pojawia się chmurka z pytaniem, którędy bezpiecznie przejść. Naprzeciwko niego kobieta i mężczyzna. Po lewej stronie kobieta na wózku. Nad jej głową pojawia się chmurka z napisem Brak podjazdu dla wózków. Po prawej stronie grupa ludzi. Kobieta i mężczyzna notują na kartkach. W sali przy okrągłym stole siedzą ludzie, wśród nich kobieta na wózku. Nad głowami osób pojawiają się chmurki z napisami Brak podjazdu. Jak dojść na peron. Więcej informacji dla wszystkich podróżujących. Za krótkie zielone dla bezpiecznego przejścia. Pojawiają się też piktogramy z wózkiem i schodami, przejściem dla pieszych i zegarem, mapą Polski, rowerem i oznaczeniami w obcym języku. Przy tablicy kobieta i mężczyzna. Na tablicy pojawiają się napisy pomysł pierwszy, pomysł drugi, pomysł trzeci. Naprzeciwko nich grupa osób. Nad ich głowami pojawiają się chmurki z napisami pomysł pierwszy, pomysł drugi. Na stole stos dokumentów. Na górze stosu dokument zatytułowany Rekomendacje. Przed budynkiem urzędu kobieta i mężczyzna w eleganckich ubraniach. Kobieta podaje rekomendację mężczyźnie w kasku ochronnym i odblaskowej kamizelce. Ludzie w tle podskakują i się cieszą. Miasto widoczne z lotu ptaka. Przy stojakach na rowery, wyniesionym przejściu dla pieszych, windzie i ścieżce rowerowej pojawiają się dymki ze znakami wyboru. Logotypy partnerów projektu. Centrum Unijnych Projektów Transportowych. Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia. Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju. Spółdzielnia Socjalna FADO.